Od trzeciego listopada osoby zamieszkujące lub osoby prowadzące wspólne gospodarstwo domowe z osobą e, zakażoną wirusem SARS-CoV dwa mają obowiązek samodzielnie poddać się obowiązkowej kwarantannie. I w takiej sytuacji inspekcja sanitarna nie wydaje już decyzji, natomiast domownik osoby zakażonej ma prawo cały czas do świadczeń w razie choroby. Taka kwarantanna rozpoczyna się od dnia otrzymania pozytywnego wyniku testu na COVID dziewiętnaście i kończy się siedem dni od zakończenia izolacji w warunkach domowych osoby zakażonej. Podstawą do wypłaty świadczeń chorobowych może to być wynagrodzenie za czas choroby lub zasiłek chorobowy, jest złożenie przez ubezpieczonego oświadczenia o obowiązku poddania się kwarantannie. I takie oświadczenie osoba ubezpieczona składa u swojego pracodawcy albo bezpośrednio w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Pracodawca może e, sprawdzić w inspekcji e, sanitarnej informacje zawarte w tym oświadczeniu. Jeśli świadczenia chorobowe wypłaca pracodawca, wystarczy samo oświadczenie, natomiast jeśli zasiłek chorobowy wypłaca ZUS, płatnik składek musi jak najszybciej, nie później niż w ciągu siedmiu dni, przekazać to oświadczenie ubezpieczonego do ZUS. Może to zrobić za pośrednictwem platformy usług elektronicznych. Osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, takie oświadczenie składają bezpośrednio w ZUS, również mogą to zrobić elektronicznie przez P U E. Na naszej stronie internetowej jest instrukcja, jak złożyć oświadczenie razem z wnioskiem przez platformę usług elektronicznych.